Czy otwarcie nowoczesnych terenów sportowych w gminie Bojszowy zmobilizuje mieszkańców do korzystania z nich? Być może, zwłaszcza że do końca roku jest za darmo.
Tenis, lekka atletyka, piłka nożna. To wszystko było najważniejszą atrakcją podczas otwarcia obiektów sportowych przy Szkole Podstawowej imienia księdza Jerzego Popiełuszki w Świerczyńcu. Pomysłodawcą i głównym organizatorem był Urząd Gminy Bojszowy.
W dwa tysiące trzecim roku wtedy został opracowany projekt dla tych terenów i założyliśmy sobie, że będą to obiekty już na poziomie wysokim. Suma, która została wyłożona na ten obiekt, to jest prawie milion siedemset tysięcy złotych. Obiekt będzie służył nie tylko tej szkole, ale założenie było, że będzie służył całej młodzieży i, i dzieciom, mieszkańcom gminy Bojszowy. Myślimy, że taka baza pozwoli, że w gminie zacznie się rozwijać zainteresowanie lekkoatletyką. Przede wszystkim zaczną mieszkańcy, młodzież grać w tenisa ziemnego.
Impreza przebiegała bezproblemowo. W organizowanych konkurencjach udział wzięła nie tylko młodzież, lecz swoich sił próbowali także najmłodsi. Po wszystkich wyczynach sportowych uczestnicy mogli sprawdzić się w śpiewie.
Podwoje, aby wszystkie były moje.
Otwarcie terenów sportowych w Świerczyńcu było okazją do wypróbowania bieżni, skoczni, kortów tenisowych oraz boisk. Dzieci miały możliwość wzięcia udziału w wielu konkurencjach sportowych. Impreza ta była okazją do pokazania tego, co gmina zrobiła dla swoich mieszkańców.